Szanowni Państwo, witam serdecznie. Minął miesiąc od naszego pierwszego spotkania, gdzie zdeklarowaliśmy się, że zbierzemy 1000 podpisów z powiatu lubartowskiego odnośnie otwarcia dworca PKP i taką ilość podpisów zdobyliśmy. Mieszkańcy ziemi lubartowskiej są zainteresowani tym, żeby można było otworzyć poczekalnię, żeby można było się schronić przed zimnem i opadami deszczu, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu.
Szanowni Państwo, jako inicjator chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować mieszkańcom za ich olbrzymie zaangażowanie w podpisywaniu, jak również głosy wsparcia, które licznie słyszeliśmy. Udało się w ciągu miesiąca zebrać ponad 1000 podpisów, więc myślę, że jest to sukces i myślę, że dzięki takiej ilości podpisów uda się nam uzyskać przychylność ze strony władz PKP SA. Wkrótce po tej konferencji pojadę do Warszawy i złożę osobiście podpisy na ręce dyrekcji PKP SA i mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli również ogłosić pozytywne zakończenie naszej inicjatywy. Myślę, że warto by dodać było tutaj jeszcze, że będziemy oczywiście wspierali wszelkie dążenia i starania, czy to ze strony Urzędu Marszałkowskiego, czy to ze strony spółek kolejowych, żeby została zelektryfikowana linia łącząca Lublin z Lubartowem, bo myślę, że liczba połączeń, jak również liczba pasażerów, którzy się przemieszczają na tej linii, będzie tylko wzrastała. Dziękuję.
Inicjatywa, jaką podjął Klub Prawa i Sprawiedliwości w sprawie wyremontowania dworca PKP w Lubartowie, tak aby podróżni mogli korzystać z poczekalni dworcowej i przywrócenia kasy dworcowej, tak żeby podróżni mogli również kupować bilety w tych kasach, przyjęta została z ogromnym poparciem wśród mieszkańców nie tylko miasta Lubartowa, ale również całego powiatu lubartowskiego. Świadczy o tym ogromna ilość podpisów, jaką udało nam się zgromadzić przez miesiąc naszej akcji. Akcję rozpoczęliśmy w połowie kwietnia i trwała przez 4 tygodnie. W tym czasie zebraliśmy ponad 1000 podpisów, za co serdecznie wszystkim dziękujemy. Teraz wystąpimy z pismem do prezesa PKP, dzięki panu Kaliszewskiemu, który tutaj też nas będzie wspierał. Będziemy występować z tym pismem o remont i modernizację poczekalni dworcowej. Warto tutaj podkreślić, że reakcje osób popierających naszą inicjatywę były jednoznacznie pozytywne. Mieszkańcy zwracali na fakt, iż ta poczekalnia była czynna jeszcze w latach 90., a od 20 lat jakby zostali oni jej pozbawieni.
A poczekalnia ta jest bardzo konieczna, ponieważ wzrasta ilość połączeń, ale również i osób podróżujących. Ogromnym poparciem spotkaliśmy się też wśród osób młodych, dla których podróż pociągiem staje się coraz bardziej atrakcyjna. Liczymy, że od jesieni podróżni będą mogli wsiadać i wysiadać już na stacji dworcowej i korzystać z poczekalni. I nie będą musieli już stać na dworcu w deszczu, w wietrze czy w promieniach słońca. Tego sobie życzymy i życzymy również naszym podróżującym przez nasz powiat. Liczymy, że nasza inicjatywa zostanie pozytywnie zaakceptowana przez dyrekcję PKP i poczekalnia zostanie odremontowana.
Dziękuję.
Proszę powiedzieć o terminie. Kiedy to może być? Czy to też ten rok, czy następny?
Decyzja zostanie na pewno podjęta w tym roku. Wnioskujemy o wpisanie inwestycji do planu inwestycji dworcowych. Ten plan będzie aktualizowany do końca miesiąca maja. W związku z tym myślę, że wkrótce będziemy mogli przekazać tę dobrą wiadomość, że planowana inwestycja znalazła się na liście inwestycji dworcowych. W związku z tym myślę, że w przyszłym roku ten dworzec mógłby być otwarty już dla podróżujących i mogliby skorzystać z poczekalni.
Dziękujemy.